To teraz zobaczymy, co można zrobić z wiadrem benzyny. O, k***a, patrz, nawet k***a, jara się k***a wiadro. Jebnie, ty głupku, ty jebny downie. Tego nie zgasisz już, ty jebny debilu. Nie zgasisz tego, koc, weź koc, weź koc. Dawaj koc.
Gaś to!
Ja p***, koc, koc, kocem to tylko zgasisz. Ty głupku mały jebany.
Nie wiedziałem, że tak będzie.
Tylko kocem to zgasisz, to jest benzyna, ty jebany.
Nagrałeś to? Nagrałeś to? Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon?
Ale głupki ja p***le.
Zajebiste to było.
Cicho, cicho.
To było ekstra klasa, tak właśnie musiało być.
Ja jestem diabeł! Cicho, bo stara jest w piwnicy.
Ty malutki, a wiesz, że to mogło wybuchnąć?
No, mogło wybuchnąć. Panie kapitanie, coś mi niedobrze.
No!
Tylko nie we wiadro z benzyną, bo może wybuchnąć!